19 lutego dzisiaj mamy. Poniedziałek. Takie szczęście dopisało. Już wracałem do samochodu. Tam leży jedna tyka. O, a to druga. Parka świeża. Się trafiła. Dziesiątak. Ojej, niedawno zrzucony. Świeżutki. Ale nie jest ciężki. Około 1,5, może 2 kilo. Ole się wbił. Jest moja parka. Pierwsze świeże zrzuty w tym roku.